Szczęść Boże, drodzy bracia i siostry. No niestety stało się, chciałoby się powiedzieć, e, niestety właśnie, bo to, że tutaj rozmawiamy o nadchodzących wydarzeniach, to tak naprawdę ich skala i wypełnienie się tego, co jest zapowiadane, wcale nie napawa optymizmem. Niemniej Izrael, z tego, co zostało przekazane w ostatnich godzinach, właściwie już wkroczył, czy właściwie już zaatakował Liban, czyli państwo na północ od Izraela, a wcześniej tworzył tam zamkniętą strefę wojskową. I wojska Izraela wkroczyły do Libanu. Miasta i, i wsie są bombardowane już od jakiegoś czasu przez izraelskie lotnictwo i jak widzimy, niestety konflikt rozszerza się, rozszerza się zgodnie z tym, co, co było mówione chociażby przez księdza Adama Skwarczyńskiego, czy też przez orędzia, które też wskazywały na, na taki rozwój zdarzeń. Oczywiście bardzo Was proszę, żebyśmy się wszyscy modlili o pokój na świecie, bo przecież tam giną niewinni ludzie, dzieci, kobiety, mężczyźni, starcy. Ludzie, którzy tak naprawdę chcą normalnie żyć, a mają to nieszczęście, że na ich terytorium działają też ludzie, którzy, którzy atakują Izrael, ale to wszystko nie obywa, nie, nie ma miejsca przecież bezpodstawnie, bo gdyby nie działalność Izraela w regionie i przejmowanie poszczególnych terenów ziemskich, o czym przecież za, za co był nieraz ganiony W N Z, no powoduje właśnie to, że ci ludzie próbują jakoś walczyć, no ale Izrael ma wsparcie Stanów Zjednoczonych. No i jest trudno walczyć z, właśnie z taką koalicją, gdzie oni mają przytłaczającą przewagę. No ale to już się dzieje na naszych oczach tak w zasadzie, dlatego też chcę przypomnieć wam właśnie to, o czym mówił ksiądz Adam Skwarczyński, żeby do większej ilości osób to trafiło, bo niestety jest to realizacja tych słów. Konflikt Izraela rozszerza się i niestety do niczego dobrego to nie doprowadzi. Bardzo Was gorąco zachęcam do tego, żebyście wysłuchali w całości i w miarę Waszych możliwości też podzielili się z innymi, z Bogiem. Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem e, przytoczyć jedno z pytań, które zadaliście księdzu Adamowi Skwarczyńskiemu i jest tutaj, zaraz będzie jego odpowiedź odnośnie konfliktu w Izraelu, a zaraz po tym jeszcze jego dopowiedzenie na ten temat. Pytanie brzmi tak. Jak ksiądz myśli, czy konflikt rozleje się z Izraela na Europę? I odpowiedź księdza Adama: gdyby tylko. Na cały świat. To już jest wstęp do trzeciej wojny światowej, której wybuch dla wszystkich będzie wielkim zaskoczeniem. Żydom nie pomogą czerwone jałówki. Skoro Bóg powie stop, już nigdy nie zobaczą ziemi, na której się osiedlili, w jej dzisiejszym kształcie. Słynny wizjoner bawarski Alois Irlmaier tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć twierdził, że zamieszki będą ogarniać kolejne kraje, aż staną naprzeciwko siebie na Morzu Śródziemnym dwie najpotężniejsze floty. Podczas nadzwyczajnej konferencji pokojowej zostanie zamordowanych trzech ważnych ludzi. Gdy padnie ten trzeci, nikt już wojny nie powstrzyma. Będą ją zapowiadać znaki na niebie. Jednak ludzie je zlekceważą. I teraz jeszcze przejdźmy do nieco szerszej wypowiedzi na ten temat jeszcze księdza Adama. Zapraszam Was bardzo serdecznie do wysłuchania całości.
Można przypuszczać, że Żydzi przygotowują już się bardzo konkretnie do nadejścia Antychrysta. Chcą mu przygotować tron, chcą mu przygotować świątynię. Na ile im będzie dane ją wybudować, to tylko Bóg wie. Ktoś mówi, że tylko do połowy zdążą. Zobaczymy. Jak pożyjemy, to zobaczymy. Ale o tym myślą, o tym marzą i na to się nastawiają. I teraz sprowokowali, no może powiem inaczej, urządzili całe to, całą tę inscenizację napadu na swój kraj w tym celu, żeby mieć pretekst do starcia z, z światem muzułmanów. Jeżeli do tej wojny nie doprowadzą, no to nie będą mieli pretekstu, żeby zburzyć kopułę skały w Jerozolimie, wybudowaną na miejscu, gdzie Abraham składał ofiarę z Izaaka i gdzie dawniej była ich świątynia, z czasów jeszcze Salomona, początek jej był. A więc marzę o tym, żeby to dla nich straszne, nie do przyjęcia miejsce oczyścić i tam budować świątynię. No a Hamas jest opłacany z tej samej kieszeni złotem żydowskim, którym utrzymywany jest przy życiu Izrael. Czyli to wszystko jest, jak to się mówi, na tyle grubymi nićmi szyte, że ludzie powinni się zorientować i nie ulegać tej propagandzie. Dla mnie samego to, co się zaczęło w Izraelu, jest potwierdzeniem, że zbliża się moje odejście z tego świata, bo ileś lat temu jakiś głos mi powiedział, nadejdzie chucpa i wtedy świadek zostanie zabrany z ziemi. A słowo chucpa żydowskie to nic innego jak bezczelne oszustwo, kłamstwo takie na wielką skalę, mające oczywiście swoje skutki zewnętrzne, nie tylko wychodzące z czyichś ust. Więc to, co dzieje się w tej chwili w Izraelu, to jest ogromna chucpa.
Gdy więc pojawi się na ziemi Antychryst, to jest w Bożym planie, i będzie chciał udawać Jezusa, nie będzie przyciągał do siebie swoją postawą, swoimi fałszywymi cudami, których moc otrzymał od szatana. Będzie pociągał całe masy, wśród nich nawet i biskupów pewno, księży. Pan Jezus powiedział, nie idźcie za nimi, za tymi, którzy będą y, próbowali mnie, użyję tego słowa, małpować. Kiedy powiedzą wam, oto tu jest, oto tam, nie biegnijcie, bo przyjdę nagle jak błyskawica, widoczna od razu na wschodzie i na zachodzie. I to będzie nasze spotkanie. No więc spójrzcie na to moim wzrokiem świadka. Chciałbym to wykrzyczeć całemu światu, ludzie, przynajmniej chrześcijanie, dlaczego śpicie, dlaczego nie przygotowujecie się do, do tych wydarzeń? No ale nie jest mi to dane. Zostałem uciszony, odizolowany od ludzi. Zabroniono mi pisać, głosić, filmować też, więc myślę, że ten film, gdyby nie miał być sprzeciwem przeciwko uciszaniu, to musiałby ukazać się dopiero po moim odejściu z tego świata. Ale chyba wydarzenia, które będą teraz następowały szybko, jedno po drugim, spowodują, że także i mój biskup, który na szczęście przemilczał moją broszurę, list, nie będzie miał nic przeciwko temu, żeby to dotarło do publicznej wiadomości.